Szczęść Boże, dzień dobry. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku Południka. Jest środa, jesteśmy w połowie Adwentu. Wchodzimy w bardzo intensywny czas naszej duchowej drogi, dlatego serdecznie zapraszam na spotkanie ze świętym Ireneuszem. Kochani, dzisiaj Kościół w liturgii słowa, w liturgii godzin podaje nam piękny tekst, traktat świętego Ireneusza, biskupa, w którym słyszymy takie oto słowa. Ci, którzy widzą światło, są w świetle, a jego blask ich przenika. Podobnie i ci, którzy widzą Boga, są w Bogu i są przeniknięci Jego blaskiem. Otóż jasność płynąca od Boga jest życiodajna. Udział w życiu mają więc ci, którzy widzą Boga. Moi drodzy, potrzebujemy światła. Do tych nagrań potrzebujemy światła. Wiele było prób, żeby to światło ustawić. Potrzebujemy światła do życia, do dobrego samopoczucia. I tak jak w tym tekście wyczytaliśmy, widząc światło, to światło nas przenika. Promienie słońca przenikają nas, przenikają cały świat. I tak samo, jak możemy światło widzieć, możemy się na to światło zamknąć. Możemy wejść do ciemnego pokoju, możemy wejść do jakiejś jaskini i w tym braku światła, w ciemności trwać. I to będzie nas stopniowo, można powiedzieć, zabijało. Nasze samopoczucie będzie się pogarszało, ale też fizycznie będziemy ulegali powoli rozpadowi. Tak jesteśmy stworzeni, że światło, szczególnie to słoneczne, wpływa na nas bardzo pozytywnie. I tutaj pewną analogię, którą stosuje święty Ireneusz, że podobnie i ci, którzy widzą Boga, są w Bogu i są przeniknięci Jego blaskiem. I dalej, jasność płynąca od Boga jest życiodajna. I to jest piękne, moi drodzy, że wpatrując się w Boga, otrzymujemy życie. Otrzymujemy życie Boże. I dzisiaj stoimy przed wyborem. Czy my będziemy patrzeć na Boga, czy my się od Niego odwrócimy, zamkniemy nasze oczy na Jego miłość, na Jego dobroć, wejdziemy do jaskini samych siebie, zamkniemy się w sobie, uważając, że wiemy lepiej, że poradzimy sobie sami, Czy rzeczywiście otworzymy się na Jego światło, na Jego blask, który nas przeniknie? I kochani, ten blask przeniknie nas tylko wtedy, kiedy my się na to otworzymy, kiedy my pozwolimy, kiedy spojrzymy na Boga. To jest właśnie to, co mamy do zrobienia. Otworzyć się na światło Boże. Spojrzeć. Potrzebujemy światła, a to światło Boże, ten blask, który przenika nas na wskroś, jest życiodajny. I spróbujmy, odważmy się spojrzeć na Boga właśnie w ten sposób, by otrzymać życie. Życzę Wam dobrego dnia z Panem Bogiem.